Witam was, drogich widzów. Miałem lekką przerwę od YouTube'a, pozbierałem event e, e, na evencie dynie. Niestety nie udało mi się Dodge'a uzbierać, ale mam Merol za to tego za pięćset dyń. I dzisiaj robimy test autobusu tego. Za nami. Zrobimy sobie z dwa przejazdy. I zobaczymy ogólnie no. O, co to? Jak w Warszawie. Słysz? Dobra. No to bierzemy na razie. A to e, ta ciężarówka eventowa. Darmowo przez Karwice. Następny. I rozpocznij. Światełka. Klakson jest, tylko coś słaby. Kierunkowskazy działają, a więc ruszamy w drogę. O Jezu, ręczny. Dobra, no to jedziemy na P K P. Podjeżdżamy właśnie pod P K P, a tymczasem tutaj pociąg sobie jedzie ładnie. Aha, super. Super, co nie? Mamy jakiegoś gościa. Jak ktoś będzie zawsze przede mną na awku, to ja się wykończę. A nie, to... A nie, to typiara. No nie bierze ludzi! Halo! Proszę brać ludzi! Halo! No nie, no ja się wykończę. Małe problemy techniczne. Po prostu. No nie wierzę, no. <clears throat> No, zaczynamy od nowa. Lecę, bo chcę. O jest, nagrywanie jest włączone. No i teraz i tak na serio, nikogo nie ma. I dobrze, bo bym nie wiem czego dostał. W końcu otwieramy drzwi. Szok niesamowity. <laughs> Nie wiem co. Bilet chce pan. Ulgowy, tak? Ma pan. I nara na tylne siedzenie. Dobra, idziemy. Nie, no żeby tutaj zaraz mi znowu blokowali. Nie, to ten sam serwer, to ten sam serwer. Nie no, proszę się, żeby znowu się wejść na Roblox i w ogóle, bo ja zawsze wychodzę normalnie. I żeby w grę wejść, to ja po prostu dziesięć minut spędziłem, no proszę! Nie no. To już po prostu szczyt wszystkiego, co nie? O! Otwarte drzwi. <laughs> Ten przez autobus przechodził! Co jest? Uciekamy! Nic tutaj nie było, nie, nie, nie stałem pod prąd wcale! Kolejny przystanek, let's go. Ciekawe ile z, z tego dostaniemy. Mam nadzieję, że przynajmniej z osiem ka, bo ja chcę mieć sto ka um, złotych.
Tak się mówi? Dobra, nieważne. Jedziemy dalej. O, jedź! Idealnie zielone. Oj, zmieniało się na czerwone. Oj, jeszcze pod prąd. Ojej, oj, oj. Oj, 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 oj. Jesteśmy na następnym przystanku. Super przejazd kolejowy. Tutaj zawsze pociąg pędzi przynajmniej trzysta na godzinę. A tutaj bez rogatki, co nie? Doceniam. Bardzo, po prostu. O, jedzie. Siema. P K P K. No i teraz hamuje, co nie? Jeszcze mi na przejazd wiedź. O, skończył się. Szybciej z tą lodziarnią, otwierajcie. O, o! Panie, tak się nie jedzie. A, te, a ci to co? R P mają co, że tak jadą gdzie, byle gdzie? Panie, odszkodowanie dawaj za autobus! Brawo dla nich. P C D B like. Hamuję? Czy wyhamuję? Wyhamował. Hamuję jeszcze. O, idealnie zielone. Dziękuję bardzo. Pięknie mandat. Super. sto złotych. Kozacko. Co nie? Super. Dobra, jesteśmy. Wsiadaj, pana nie. Dobra, jedziemy. Ten, co po prostu jeszcze chce chyba e, zamknąć się, kiedy drzwi zamykają. No po prostu kozacko, co nie? Jedziemy i jesteśmy. Kierunek włącz, panie. Wsiadaj, pana nie myśli, jak nie wiem co. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, tak? No, to się chwali akurat. Jedziemy. Jesteśmy znowu, gdzie? <coughs> Chwila. Bobrowi- Bobrowice. Aha, teraz dwóch. Teraz pewnie będą sobie robili kolację, zanim... A nie, wsi- wsiedli. O, panie ulgowy. A pan wygląda mi przynajmniej na czterdzieści lat. Dobra, nie pytam. Dobra, jedziemy. Oj, oj, oj. Powinienem patrzeć, co jedzie z tyłu, co nie? Dobra, jedziemy. Prędkość światła dla tego autobusu osiemdziesiąt jeden na godzinę to nawet mi mandatu nie na, nie, mandatu nie da. O! Różowa strzała pojechała. Dobra, jesteśmy. Panie, kierunki ważne.
Co tak mało ludzi? Dobra, Karwice, jedziemy wszyscy na imprę! A bo tu tak są Karwice, ja w ogóle nie, za nie zobaczyłem, co nie? Dobra, jesteśmy. Krzywo tak trochę. O. Patrz tak. No, a ci co... Laga mózgu chłop miał. A ta, co to? Czemu tam... Do... Dobra, nawet nie pytam, co nie? Nawet nie pytam. P C T to P C D. A więc jadę. No, do Sęczkowa. Jedziemy. Dobra, żebym tylko znowu nie dostał mandatu, co nie? I teraz na pełnej, nie no, żart. Dobra, jesteśmy. <coughs> Panie, ale ja wyjechałem. A, dobra. O! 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 Pan se leży chyba na podłodze jakiś. No ta, to... Nie? A nie, to chwila, to czy... Czemu to jest? Dobra, nawet nie pytam. Ja nie chcę wiedzieć, co się dzieje tutaj. Wjeżdżamy do Słowina, tak? Już nie pamiętam. No tamten autobus, co wtedy blokował, to on jakoś nadal go nie widzę, co nie? Więc kozacko. Chyba robi przerwę ym, co przystanek na dwadzieścia minut. Ja nie wiem, więc o co chodzi. Dobra, jedziemy, oby w lesie nie była policja, bo po prostu będę mega zadowolony, co nie? Chyba mi mandatu nie dadzą za tu prędkość osiemdziesiąt jeden na godzinę. Tego skrętu tutaj to ja tak szczerze nienawidzę innymi autobusami. Raz miałem sytuację, że chłop mi się wrąbał w tyłek po prostu. Tutaj skręcałem, o właśnie, tak, o. I bum, on jechał z tamtej strony. I bum, e, w tyłek. Po prostu. Dobra, jesteśmy. A tutaj nie ma, na, to to Masławice są. Mam nadzieję. Normalny. Ten to wygląda jak jakiś na przynajmniej na osiemnaście lat albo siedemnaście, nie wiem. Nie, to tak to oni coś albo, albo ja mam jakąś sklerozę, albo, albo um, inni, nie wiem. Bo ja nie widzę jakby, jak ktoś pisze ulgowy, to ja widzę, że on, że jako postać w Robloxie to on przynajmniej wygląda jak czterdzieści lat, a taki, co ma niby, że dorosły, normalny, to wygląda jak po prostu nastolatek jakiś. Więc ja nawet nie pytam, nie wnikam. Zaraz będzie koniec trasy i dobrze. Aby mi wynagrodzenie dobre dali. <coughs> Oby. Bo, bo ja muszę czekać na tych wszystkich, zanim wsiądą i się wywalają ciągle w tym autobusie. Oby przynajmniej osiem kafli było, bo inaczej to po prostu nie wiem, zwalniam się.
Dobra, jesteśmy. No ja myślałam, że musiałem cofać. No twój... A wy nie chcecie tam... By większe wynagrodzenie miał. Chwila, to B M W mnie będzie teraz śledzić. Dobra, mam, no mam nadzieję, że nie będzie. Dobra, jedziemy na dworzec. Jesteśmy blisko, a ten to... Nawet ja nie pytam, co nie? Jedzie pod prąd po chodniku po prostu. Jeszcze polonezem po prostu polskim, to ja nie wiem. On... Czy on się urodził w Anglii, ale wychował w Polsce, czy co? Bo ja już nie kumam. Jest! Wynagrodzenie! O! Bocik. I to biały. Trochę podobny do mojego, bo to jest Mercedes. Bo z tej strony, Jezu. Ale wąsa ma. Słupsk? Ale kiedy na tej mamie, mapie nie ma. No osiem kafli dali, ale przynajmniej z dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy to... Tak? Tak. To mam sto jeden. No! I dobrze! Dobra, następna trasa. To Malechowa biorę. Szybciej wsiadać, nie namyślać się, do Malechowa bardzo dobry biznes. Jest tam Poczta Polska. No właśnie, zapraszam, zapraszam. Bilet ulgowy. No dobra, to już akurat wyglądasz chyba już na takiego... No. Jeszcze łysy? Taki biznesmen. Chwila, to który pierwszy? Bo... No, jedź! I mnie nie denerwuj. No jedź, a nie jakiś bawisz się ze mną w jakieś... Nie, no za kolejnym będę je... A nie, on do Starego Jarosławca. Nie, no ja, ja wyprzedzam bokiem, co nie? Jeszcze na auto... Oj, teraz za to przyspieszyć! Panie! No, nara. Dobra, jesteśmy. Tamten autobus pojechał już do tego Starego Jarosławca. Wsiadajcie, wiem, że trochę na ulicy będziecie musieli przejść, ale spoko tam. Przeżyjecie chyba. Chyba. Dobra, jedziemy. Oj, i co? Brawo, brawo! Nie, no jeszcze po prostu, co nie? Zobaczyłem, że chłop na rondzie czeka, to dlatego nie zatrzymywałem, bo... Uuu, P C D! Co to ma być? Wykończę się. W końcu!
Miałem mówić, że jakoś przetrwałem, a teraz to prawie już nie przetrwałem, wiecie? Bo by mi się wbił po prostu w maskę i tyle by było ze mnie. A to tamta, to ta, to ta, co blokowała cały czas przystanki. Ja nie mogę. Normalnie. Dobra, bierz! Biznesmen kolejny. Bo ma sławicę. Dobra, jedziemy więc tam. Ten przystanek zawsze tak ukryty, że nie wiem, kiedy wyhamować tymi dużymi autobusami. Bo tymi małymi to łatwo, a tymi dużymi to masakra po prostu. O, kościół okrągły. To kościół? Czy ja, bo ja już nie wiem. Ciekawe. Ciekawe i to bardzo. Dobra, jedziemy. Dobra, jesteśmy już em, w Słowinie. Panie, co mi pod koła? Ja przysięgam, że to... Ja będę się zwalniał, bo nawet jak nie dostanę teraz... A, bo chłop myślał, że bez samochodu to da radę dostarczyć, czy co? Już nie rozumiem. Co on napisał? Aha, bo on chyba, albo nie wiem. Panie, wsiadaj do autobusu, tanio jest. Nie masz po ulicy jak, jak się bez koszulki, co nie? Jest jesień, a ten bez koszulki. Kozak niesamowity. Chwila, co on? Normalnie. Ty w kurce byś mógł być tak jak ten. Ten taki mocny, be, bez bluzy, bez niczego w ogóle. Nie, no nie wierzę, po prostu. Dobra, zaraz, zaraz sączkowo będzie. Żeby tylko mandatu nie dostać, bo się nigdy nie wypłacę. Na evencie Halloween to ja straciłem przynajmniej, wszystko razem to przynajmniej ze sto kafli. Tyle powiem. Czekaj, jak ja muszę cofać? What? A! Nie no, lagi P C D. Po prostu malechówko teraz. Jedziemy na skróty, aby mi się autobus nie, nie zepsuł, bo szef mnie zabije. Ta droga to lekki off-road, ale może da radę. Panie proszę, żeby w ogóle dał. Bo ja chcę jeszcze mieć tu pracę, ale jak nie będzie... No i już brudne koła, super. Kozacko. A jak mi nie zapłacą przynajmniej pięć N K, to się zwalniam do innej firmy. Szkoda, że tutaj e, nic takiego w sumie nie mogłoby być coś, nie wiem. Tutaj ta wieża taka. To jest komiczne. Skręcam. Jesteśmy Malechówko, jeszcze tylko jeden przystanek i będziemy em, w dworcu, e, na dworcu. A przecież otworzone drzwi, a ja klikam te w ogóle ty i matko.
Wszyscy są? O, dwóch mnie... Panie, to twój bliźniak czy brat? Bo wy podobni jesteście. Dobra, nie pytam. Zaraz mnie pozwą czy coś. Pytam się. Czy... No nie, zapomniałem hamować. No ale przynajmniej mandat nie. Brawo dla mnie. Dobrze, że kamerki nie mam. Bo by szef już nie wiem, co by zrobił. Bo by pewnie by oglądał, gdyby mnie nie było w pracy albo coś. Dzień dobry, witam. No! Panie, nie przesuwaj mi aut. Nie, no ja się, ja się sam z siebie zwalniam po to jakieś nie wiem co. Może u innych będą klienci normalni. I w końcu, w końcu jesteśmy. Już więcej nie dosta... Nawet już nie chcę jeździć tym autobusem, bo ja się wykończę, co nie? Tyle, tyle sytuacji. Ile? Dostanę wynagrodzenie? O, sześć tysięcy! No ale, no ale i tak się zwolniłem, bo przez to, co się tutaj dzieje, to po prostu jakaś masakra. A więc... Chwila, zaraz ocenimy, tylko po prostu muszę reseta zrobić, bo nic mi... Albo nie, mam pomysł. Ej, tam gdzieś losowy. I dobra. A państwo niech mi wsiadają albo nie, nie wiem. No cena tego autobusu w tej firmie u mnie, gdzie no i się będę zwalniał, no to autobus mi dali strasznie słaby. Za dwadzieścia pięć tysięcy tylko mi dali. Niby wypłaty mam natychmiastowo, ale... Um, no, autobus słaby, strasznie wolny, oby... Mm. Mam nadzieję, że następnym razem będzie lepiej. Co nie? Dobra, no to na tym kończymy. Nara. Um, subskrybujcie mnie i lajkujcie po więcej takich filmów. No i co? Żegnam was wszystkich. Nara.